A teraz chciałam co do dróg się odnieść szybciutko i na krótko, bo to jest temat długi. Wiem, że ludzie bardzo krytykują, a ja należę do ludzi odważnych, bo mi dziś mówi jeden tam mieszkaniec, ja nie idę, bo jak się odezwie, to zaszkodzę moim dzieciakom. I ja to zawsze mówię i nie patrzę na to, czy dzieciakom zaszkodzę, czy nie. Zresztą pan Radacz wie dobrze, że nieraz napyskowałam, ale zawsze starałam się w dobrej wierze to robić i uważam, że w dobrej wierze powiem również taką uwagę. Nie zgadzaliśmy się z tą rewitalizacją jako taką w tych projektach. Ona nie została zrobiona należycie, to sami panowie wiecie. I muszę powiedzieć głośno, ten pępek Heckerta, bo tak nazywamy ten pępek na Kopernika, wystający kawałek chodnika, nie wiem dla kogo i czemu. I te bardzo wysokie krawężniki to już nie spotyka się dziś, może już w żadnym mieście w okolicy. Nie wiem, jakie argumenty za tym mówią, ale prawdopodobnie dlatego wyższe te krawężniki są po to, żeby nie wjeżdżali ludzie panie Majczuk, żeby nie wjeżdżali z węglem, z drzewem, żeby nikt z obywateli nie korzystał z tego, żeby po prostu nosić na barkach czy na plecach tam gdzieś z Zamkowej. To jest bardzo złe, ale wiem, że 5 lat trzeba się z tym pomęczyć. No i ta firma drogowa, no to niestety to tacy jacyś niefachowcy narobili bałaganu i bajzlu. Nie możemy się z tego cieszyć za wiele, bo to kosztowało dużo pieniędzy i wiem, że to dotacje są, a to trzeba na to wszystko jednak patrzeć, że ludzie również na to pracują. No to bym tyle. Jeszcze bym prosiła, bo mówi się, że to konserwator. Konserwator nie postawi nam kiosku, który stał od zawsze, od wojny, na ulicy placu przy szkole, przy szkolnym kościele. Bo tam też ta łezka opatrzności niepotrzebna. Ludzie się dzielą, rodzina na połowę, mąż idzie z tej, żona z tej, a na środku nie wiadomo co. To niepotrzebne tam jest w ogóle, bo to nie zdobi tego placu. A kiosk ruchu jest bardzo potrzebny. I wiem, że konserwator ma wymagania, ale niech on się zastanowi, co on narobił z innymi budowami i jak to pilnował i jaki ten jego ład przestrzenny jest. Nie robił tylko u nas błędów, bo wszędzie. Ten konserwator wojewódzki, pan Sambor Gawdziński, miałam osobiście okazję go poznać, wielokrotnie rozmawiałam i uważam, że ten pan nie powinien ingerować w takie sprawy jak ustawienie kiosku, bo to ani zabytek, ani to nic. Na tyle dziękuję bardzo.
No, dziękuję bardzo. Cieszy mnie to, że doceniła Pani wysiłek i trud, jaki przedsiębiorstwo energetyki cieplnej położyło w zakresie realizacji tej inwestycji. Myślę, że ta wypowiedź Pani będzie przykładem dla innych, że też będziemy chcieli namawiać mieszkańców, żeby 100% skorzystało z tego ciepła, które sprzedaje miasto, tym bardziej, że każdy taką możliwość ma, bo do każdej kamienicy węzeł został podciągnięty. Także dziękuję bardzo, tu sama Pani sobie odpowiedziała na to pytanie, co z tymi drogami, krawężnikami. Projekt finansowany ze środków Unii Europejskiej, jest 5 lat projektu. Projekt był zatwierdzony przez konserwatora zabytków, na pewno został zbudowany, wybudowany zgodnie ze sztuką budowlaną i przez te 5 lat będziemy musieli niestety poczekać i wtedy ewentualnie będziemy mogli pomyśleć. Co do kiosku, tu się całkowicie z Panią zgadzam. Czekamy, aż konserwator zabytków uzgodni ten projekt. No niestety mamy takie przepisy, że bez jego zgody nic nie może wykonać ani inwestor, który chce zrealizować tę inwestycję, czyli kiosk prasowy. My też zbytniego wpływu na to nie mamy.
Panie burmistrzu, ja mam taką sprawę. Jeśli chodzi o rewitalizację, wszystko ładnie, pięknie, dużo pieniędzy zostało wydanych, ale teraz i my, mieszkający tam właśnie, żeśmy porobili nowe elewacje i teraz mamy problem z tymi gołąbkami. Tam już była ta sprawa chyba poruszana wcześniej, no ale teraz to już na mojej stronie co się dzieje, to już ja mówię, albo wystąpimy o zdjęcie balkonów od strony ulicy, albo coś innego trzeba będzie zrobić, no bo mówię, jest niemożliwe. No co dzień, żeby sprzątać, to aż się serce kraje. Poza tym, żeśmy zrobili elewację, zrobiliśmy te granitowe schody, no i wszystko teraz zabrudzone. To jest jedna sprawa. A druga, bym miał takie pytanie do pana burmistrza, kiedy będzie zakończony remont na Sikorskiego, tamten węzeł? Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, może od drugiego pytania zacznę, drodzy Państwo. Chodzi o naszą obwodnicę, tak, która będzie prawdopodobnie zrealizowana do końca przyszłego roku, ale tylko mówię prawdopodobnie, bo tego roku, przepraszam. Wykonawca dostał na realizację tego zadania 11 miesięcy z wyłączeniem okresów zimowych, czyli okres zimowy 2014-15, jak również okres zimowy 2015-16. Z tego co wiemy, roboty na tym odcinku wyprzedzają już harmonogram prac o 3 miesiące, także mamy tą nadzieję, że z końcem roku powinna ta inwestycja być zrealizowana. Oczywiście wracając do tych gołąbków, no to drogi panie, ja też panu współczuję. Wiemy, że to jest problem. Nieraz już się zastanawialiśmy, jak to rozwiązać, czy elektroniczne sokoły, czy jakieś inne odstraszacze, ale ptactwo po tygodniu, po dwóch przyzwyczaja się do tych straszaków i nic to nie daje. Drodzy Państwo, no, pytanie, no ja nie wiem, czy możemy na nie odpowiedzieć. No, my jako miasto nie czujemy się właścicielem tych gołębi. To nie są miejskie gołębie, tak jak bezpańskie koty, psy czy inne zwierzątka, które biegają. Nie są to gołębie miejskie, ale oczywiście problem rozumiemy i chcielibyśmy Państwu w jakiś sposób pomóc. Ale to, co wymyślimy na dzień dzisiejszy, czy Nawet te kolce takie specjalne na parapetach to też zbytnio nie zdaje egzaminu. Gołębie są na tyle sprytne, że zawsze jakieś miejsce sobie znajdą. Także no, będziemy szukali, to nie jest problem tylko Brodnicy. Te tutaj gołębie, które brudzą w naszym centrum, z takimi problemami większość miast w Polsce, gdzie takie ptactwo się zalęgło, ma, no musimy sobie z tym poradzić. W jaki sposób na dzień dzisiejszy mi trudno odpowiedzieć.
Chciałbym tutaj akurat tak się dobrze złożyło, że nawiązać trochę do tego, o czym mówiła pani Mrozowska, że tak im się pięknie udało na tej ulicy z tym ciepłem. Ja chciałem jeszcze tylko powiedzieć, że my jako mieszkańcy ulicy Przykop myślę, że jesteśmy dzielnymi ludźmi, bo tak się złożyło, że najpierw była rewitalizacja Starówki, objazdy tam koło nas. Teraz jest remont mostu i cały ruch osobowy Przykopem, więc mamy w tej chwili właściwie sznur samochodów przez cały dzień. I tak sobie pomyślałem, że jakby taką nagrodą dla nas było przeciągnięcie tej rury ciepłowniczej od Domu Kultury dalej ulicą Przykop, zgodnie z ruchem, idąc zgodnie z ruchem drogowym, to byłoby pięknie. Nie wiem, jakie są możliwości, chciałbym o to po prostu zapytać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Także dziękuję za tą cierpliwość i wyrozumiałość mieszkańcom ulicy Przykop, ale cieszmy się, że taka ulica jest i że ten ruch można skierować. No, drodzy Państwo, mamy taką trudną sytuację, że jest ta budowana obwodnica, jest modernizowana ulica Sienkiewicza wraz z mostem, ale to się kiedyś skończy i wtedy naprawdę będzie już przyjemnie i sympatycznie. Myślę, że jedną z nagród, bo też myślimy, żeby w tej kadencji ulicę Przykop generalnie wyremontować, czyli nowa nawierzchnia, nowe chodniki, także to będzie tą nagrodą dla Państwa. Co do możliwości technicznych przyłączenia, z tego co wiem, prezes analizę robił, bo będzie chciał tam dojść do Żwirki Wigury, ale tu bym prosił o szczegóły pana prezesa, bardzo proszę.
Jeżeli chodzi o ulicę Przykop, taki plan, jak tu pan burmistrz powiedział, już jest, z tym, że no musi, na pewno nie w tym roku, bo to jest niemożliwe. Mamy w tej chwili trochę inne zadanie związane przede wszystkim ze zmniejszeniem emisji pyłów i to jest bardzo pilne, ale no nie chcę na 100% obiecać, ale myślę, że może na drugi rok się uda. A na pewno mogę zapewnić, że za 2 lata, bo problem, nie byłoby problemu, bo to jest niedaleko już, ta ulica jest część zrobiona, ale po prostu musimy zwiększyć przesył w tamtą stronę i to się wiąże z tam połączenie ulicy Mostowej z Mazurską i to też, a to jest tam 160 metrów, około 160 metrów musimy jakby przełączyć ten stary, stary ciepłociąg. Znaczy on nie jest taki stary, bo niedawno był tak kładzony, ale po prostu tam jest mała średnica i musimy to przyłączyć, żeby można było jechać Przykopem do większej rury, że tak powiem kolokwialnie.
O całym Przykopie pan mówi, przepraszam?
No tak, na pewno tam Żwirki Wigury, jeszcze tam mamy taki blok, no ja, także na pewno, jeżeli będziemy jechać, to nawet dalej.
Bo ja jestem dwunastka, dlatego się pytam.
No myślę, że tam też by dał radę.
Dziękuję bardzo.
Także my będziemy do tego dążyli, żeby pan prezes może już to w przyszłym roku zaczął, bo nam też będzie zależało, że jak będziemy robili już tą ulicę, żeby nikt później z takimi robotami ziemnymi nie ingerował. Także drodzy Państwo, mamy 15 po, chwileczkę przerwy. Teraz poproszę, niestety frekwencji nie ma na żadnym osiedlu. Osiedle Stare Miasto reprezentuje 20 osób, natomiast osiedle Gdynia reprezentuje 10 osób. Zgodnie ze statutem, jaki mamy, niestety nie możemy przeprowadzić wyborów do samorządów osiedli. Także tą sprawę zamykamy, a my dalej do Państwa dyspozycji. Proszę bardzo, kto ma jeszcze jakieś pytania?
Przede wszystkim chciałam podziękować, że park przy pomniku na ulicy Paderewskiego teraz jest zabezpieczony iglakami, że już nie ma postoju taksówek, tych samochodów tam, że to jest teraz perełka naszego miasta. To pierwsze. Następnie mam prośbę, że jak teraz się buduje nowy most, żeby pamiętać, żeby tam przy tej skarpie ustawić, były tam dwie ławeczki, żeby jeszcze ze dwie dostawić, bo przejście od Paderewskiego do cmentarza jest trudne. Tam jest słońce i pod górę się idzie i bardzo wiele osób, ja tu jestem w tej chwili wyraźnie.
Od razu odpowiadam, postawimy, droga Pani, ławeczki, żeby było więcej.
Dziękuję. Teraz jeszcze jedno mam pytanie. Jeżdżą autobusy w tej chwili z kierunku Świedziebni i Rypina. Z Rypina zatrzymują się przy młynie, przy dawnym młynie, tam teraz jest jakiś sklep, a z kierunku Świedziebnia zatrzymują się na początku ulicy 18 stycznia. Czy nie można by spowodować, aby tym autobusom wolno się było zatrzymać przy Rossmannie, przy tym sklepie Rossmann, ponieważ autobusami jeżdżą ludzie starsi, ewentualnie młodzież. A jak się zatrzymujemy na ulicy 18 stycznia, tam nie ma ani przystanku taksówki i pieszo ludziom, a wiem, że wiele osób dojeżdża na różne zabiegi lekarskie do Brodnicy ze Świedziebni, tam z tego kierunku.
Teraz przecież ten autobus, to busy jeżdżą w tej chwili. To się chyba by nie przeszkadzało, jakby się zatrzymywał tam obok Rossmanna. Gdzie masz?
Tylko, droga pani, by był problem komunikacyjny, bo tam jest ograniczenie do 5 ton i ten autobus z tej wąskiej ulicy, która jest przy Rossmannie, musiałby wjeżdżać z powrotem w lewo ulicę Mostową i ten manewr pewno by był bardzo trudny. Także chodzi tutaj przede wszystkim o względy bezpieczeństwa, no i przede wszystkim wytrzymałość tej drogi, która prowadzi w kierunku mostu.
Panie burmistrzu, ale to teraz nie jeżdżą tam autobusy, tylko te małe busy jeżdżą. Już tam autobusy nie jeżdżą. Jeśli chodzi o Świedziebnię, bo nie wiem jak z Rybina, no to jest przelot i do Torunia, i do Włocławka.
Tylko mówię, że tutaj, droga pani, no my akurat za tego przewoźnika nie odpowiadamy. To są autobusy prywatnych przewoźników i PKS-ów i jeżeli oni uznają, że to będzie dla nich opłacalne, czy dla mieszkańców przede wszystkim, to powinni rozważyć. No to jeżeli z takim wnioskiem się do Urzędu Miasta zgłoszą, to my to skierujemy na Radę Bezpieczeństwa Drogowego, bo jest taka specjalna rada przy Urzędzie Miejskim, oni muszą wtedy określić, czy to nie będzie zagrożeniem dla bezpieczeństwa mieszkańców, pieszych czy uczestników ruchu kołowego i wtedy podejmiemy odpowiednią decyzję. Ale to po stronie przewoźnika jest, żeby z takim wnioskiem do Urzędu Miejskiego wystąpił.
Teraz jechałam w listopadzie do Grudziądza pociągiem. Na dworcu to jest wizytówka naszego miasta. Tam nie ma żadnego rozkładu jazdy. Dodzwonić się nie można. Więc poszłam na kiwitra do pociągu. No rozkład jazdy jest dopiero na peronach. No. Poczekałam, zmarzłam, dojechałam do Grudziądza. Wracam z powrotem autobusem. No nasz obecny dworzec autobusowy to jest poniżej Krynki. Rozkład jazdy wisi za szkłem. Przy rozkładzie ławeczka. Nie można przeczytać, co jest na rozkładzie jazdy. Chcąc się dostać bo wróciłam koło 18, weszłam do poczekalni. Na toalecie napisy nieczynne. Poczekalni ciemno, zimno, koniec. Autobus jak jechał, to jeszcze wtedy był przejazd na moście, to jeszcze musiał przejechać przez całą ulicę Jakuba i przez most i dopiero wjechać do przystanku autobusowego. Przecież zniszczony został przez to ten malusieńki skwerek, gdzie rosły iglaki, powiększony plac. A poruszać się po tym placu to nie można. A i autobus, i kolej to nasze wizytówki są. A ja kocham nasze miasto, bo ja jestem tu urodzona. Teraz Sprawę.
To ja może tak od razu będę próbował Pani odpowiedzieć. Ja też kocham nasze miasto. Z tym, że droga Pani, ani PKS, ani PKP to nie są instytucje, które podlegają burmistrzowi. Ja się z Panią całkowicie zgadzam, bo to, co się stało z PKS-em, to woła o pomstę do Boga, tak nie powinno być, to również z PKP. Oczywiście te wszystkie Pani uwagi są spisywane dzisiaj i my do zarządców tych terenów i tych instytucji zwrócimy się, żeby akurat dworzec PKP i PKS był bardziej przyjazny dla nie tylko mieszkańców naszego miasta, ale również dla osób, które to miasto odwiedzają. A tu się z Panią całkowicie zgadzam, bo tego nie można nazwać dworcem PKS, tylko jakimś przystankiem autobusowym. No, ktoś kiedyś takie decyzje podjął, że sprzedał ten teren pod to, co się tam zdarzyło. Mamy tam dwie galerie, czy jeden supermarket, jedną galerię. No, my na to wpływu zbytniego nie mieliśmy.
Ja bardzo przepraszam, ale chyba jestem tu najstarsza na tej sali i dlatego sobie ponotowałam jeszcze jaką mam sprawę. Przeczytałam w gazecie, że w naszym parku Chopina jest zagrożony platan, bo ptaki gniazdują. A sobie doskonale przypominam, jak jeszcze był burmistrzem w okresie tym, to się burmistrz chyba nie nazywał, tylko naczelnik, pan Hop. I pierwszy raz była choinka udekorowana na świerku. Piękny świerk okolony był ławeczkami. Jak deszcz padał, to można było pod tym świerkiem się schronić. Powiesili lampki, nie zdjęli wszystkich drutów, lato przyszło, piorun strzelił i po świerku. W tej chwili identyczna sprawa jest na świerku srebrnym, tym iglaku, w parku przy pomniku świętego Jana Pawła II.
Są świeczki też.
I znów wiszą takie sznury, nie wiem, czy to są druty, czy to są jakieś niegroźne, jak burza przyjdzie, żeby znów ten iglak nie poszedł na margines. Bo teraz właśnie przeczytałam w gazecie i to mi się przypomniało, jak zniknął z powierzchni nasz świerk w parku Chopina, którego znam ten park od dziecka. Następna sprawa. W czasie, kiedy należałam do koła przyjaciół biblioteki, 10 nas osób przeczytało książkę z autorstwa Sylwestra Bizana, w której opisał historię Brodnicy. To dla Brodnicy ta literatura jest białym krukiem. I myśmy, jako członkinie, zwróciły się z prośbą do Rady Miejskiej. To było dawno, dawno.
O nadanie imienia pana Bizana Sylwestra ulicy. Nie otrzyma, podpisało nas 10 osób. Do tego czasu żyje nas jeszcze 3 z tych osób, które podpisywały tę petycję. Nie otrzymałyśmy żadnej odpowiedzi. Zlekceważono nas to po prostu. Chociaż my negatywną odpowiedź, ale myślę, że się nam należała. I w tej chwili też czytałam, bo naszą prasę czytam wszystko. Jest też artykuł o wielkich zasługach właśnie tych ludzi, którzy w 20 roku walczyli, tu między 18 a 20 rokiem walczyli o brodnickie przywileje i wyzwolenie się z... To jest historia nasza. Także ta książka to jest Biały Kruk, ona się znajduje w bibliotece, bo prezent tej książki zrobiła pani w tej chwili już świętej pamięci pani Irena Bilińska. Taką sprawę.
Także dziękuję bardzo za tą informację, tylko jakby Pani była tak uprzejma uściślić, ile lat temu ten wniosek został złożony, to my może dotrzemy do tego wniosku. <clears throat> Mniej więcej ile lat temu ten wniosek był składany, jeżeli chodzi o nadanie ulicy.
Tak, bo byśmy nie występowały, żeby zmienić jakoś nazwę czy coś takiego, tylko jak nowa ulica, tak, bo mnie się, słucham,
Nowej, wybudowanej ulicy, dokładnie. Ale ile lat temu, pamięta Pani? Ile lat temu taki wniosek był składany?
proszę pana, nie chcę tu wymieniać nazwiskami, ale bardzo dawno. Na pewno jeszcze nie za pana kadencji i za pana Derlickiego też, jeszcze trochę wcześniej. To jest stara sprawa, ale w tej chwili jak przeczytałam artykuł o zasługach Sylwestra Bizana, no to mi się to wszystko odtworzyło, bo mimo wieku na pamięć nie noszę. Dziękuję.
Jak co roku chciałem się zapytać pana burmistrza o Kujota, kiedy mieszkańcy w tym roku, super.
W tym roku.
No to drugie pytanie, tak na gorąco zostałem, no powiem szczerze, zaskoczony faktem, że miało się tutaj odbyć głosowanie wyboru rady, tak, zarządu osiedla. Chciałem się zapytać, co miasto zrobiło, żeby poinformować mieszkańców o tego typu właśnie sprawie. Bo ja tutaj akurat z racji tego, że staram się być w sumie teraz co roku na spotkaniach z panem burmistrzem, z tego typu sytuacją spotykam się po raz pierwszy. Myślę, że gdyby taka informacja mieszkańcom była w jakiś sposób przekazywana przez Urząd Miasta, no ta sala faktycznie mogłaby być za mała.
Drogi Panie, wykorzystaliśmy wszystkie możliwe media, które mogły Państwu tą informację przekazać. Było to w telewizjach kablowych, było to w mediach pisanych, czyli w wszystkich tygodnikach brodnickich, również w dziennikach codziennych, bo i Nowości o tym pisały, i Toruńska pisała, i oprócz tego powiadomiliśmy wszystkich mieszkańców SMS-ami. Mamy system powiadomień SMS. Kto do tego systemu się zapisał, to jest oczywiście bezpłatne. Każdy z mieszkańców Brodnicy takiego SMS-a dostał, że będą spotkania i głównym motywem tych spotkań będzie właśnie wybór zarządu osiedli. Albo pan gazet nie czyta, albo telewizji nie ogląda, a z SMS-ami nie wiem jak jest. Także wszystkie możliwe instrumenty, jakie posiadamy, wykorzystaliśmy do tego, żeby Państwa powiadomić.
SMS-ami faktycznie przychodzą, ale treści, o której tutaj pan burmistrz mówi, że jakieś zebranie w sprawie wyboru zarządu, nie było. Było tylko krótka taka informacja o możliwości spotkania się z burmistrzem w dacie obecnej, o godzinie, koniec, kropka. No to okej, to może, no ja jestem zapisany do tego systemu, takiego SMS-a dostałem, ale nie było, nie, ja akurat tej wzmianki o wyborze no nie otrzymałem. Ale dobra, okej, przyjmuję wytłumaczenie.
Teraz jeśli chodzi nie o gołąbki, tylko o ptaki w parku Chopina. Czy ty gniazdo tam idzie zlikwidować? Tam strach iść.
No jak pani ma ochotę ekologom się narazić, to proszę bardzo.
Taki piękny dach. No ale te gapy to takie są, nie wiem do czego one mają służyć. To jest okropne. Tam ani na ławce nie można usiąść, ani przejść, bo jest drzewo całe.
To oczekuję, jaki pomysł pani ma na to.
Strażaków wziąć i ściąć te wszystkie góry i koniec. O, co ekologia? Gapy to przejście przecież to dziadostwo jest, a nie żadna ozdoba. No.
W każdym razie jest kwestia czystości na Drwęcą. Tam z roku na rok pojawiają się, no tam jest tyle śmieci, ja rozumiem, ja nie wiem, do kogo to należy. W każdym razie są kupy od psów, są kupy ludzkie, bo jest kwestia tego rodzaju, że jak przychodzą wakacje, ja nie wiem, czy nie ma toalet na mieście, przyjeżdżają dosłownie samochodami, zatrzymują się i w momencie, tam gdzie światło, lampy nie rzuca już światła, to jest problem, bo dosłownie idą i się ludzie załatwiają, naprawdę. To nie ma się co śmiać. Z dziećmi iść na spacer, iść teraz na zakole skrótami brzegiem Drwęcy, to jest dramat. Także już nie wspomnę o tym, że w czasie zajęć lekcyjnych jest mnóstwo dzieciaków. Tam przychodzą dzieciaki na wagary, ja tak przyjmuję. I teraz tak, no, o ile policja przyjeżdża, bo muszę powiedzieć, że od czasu do czasu Patrole się pojawiają. No nie wiem, czy chodzą wzdłuż rzeki. Natomiast ja ani razu nie widziałam na przykład Straży Miejskiej. Bo ja rozumiem, że policja ma tam zadania swoje jakieś, ja nie wiem, do kogo to należy. Pościele, później są kwestie tego rodzaju, że to działkowicze wyrzucają. Naprawdę, no latem to jest szaleństwo, że już nie wspomnę o tym, że małe dzieci jak chodzą i mamy zamkniętą bramę, to po prostu chodzą w nocy pijacy, bo siedzą. Wystarczy przejść i zobaczyć naprawdę, ile tam jest butelek. Nie wiem, czy może kosze chociaż na śmieci postawić, czy cokolwiek.
No to znajdą się zaraz w Drwęcy te kosze.
No naprawdę.
<clears throat> Droga Pani, odpowiadam na pytanie.
Nie, to jest jakieś takie...
Rzeka należy do RZGW w Gdańsku, to jest Rejonowy Zarząd Gospodarki Wodnej w Gdańsku, ona jest właścicielem tej rzeki. Oczywiście my też monitorujemy, bo Straż Miejska monitoruje nabrzeża rzeki Drwęcy. Osobiście pan komendant już dwa mandaty nałożył na właściciela tej rzeki, no ale skutek jest taki, że oni przyjadą, no, z daleka przyjeżdżają, tak czy nie, bo to albo z Torunia przyjadą, albo z innej miejscowości, posprzątają co możliwe i za chwilę znowu się naśmiecone. No, drodzy Państwo, nie oszukujmy się, no, świadczy tylko o kulturze tych osób, które tam te potrzeby załatwiają. No, na pewno nie powinno to mieć miejsca. Jeżeli jest taka potrzeba, to zwiększymy tam możliwość patrolowania i oczywiście z taką prośbą zwrócimy się również do policji. No ale mówię, zacznijmy sami od siebie, zacznijmy się wychowywać nawzajem, piętnować. To ja tu panią w 100% popieram, że taka sytuacja nie powinna mieć miejsca. Mamy przepiękną rzekę, którą powinniśmy dbać, którą powinniśmy też traktować jako jedną z największych atrakcji turystycznych i nie tylko, ale również środowiskowych do odpoczynku naszego miasta.
Wie pan co, ja kiedyś szłam z dziećmi i jestem starym harcerzem i po prostu zwróciłam uwagę, tak, że wie pan co, to dzięki Bogu, że miałam blisko do domu i że moja starsza córka szybko biega. Naprawdę. I powiedziałam, ja już więcej nie będę się narażała, bo mieszkam przy tym, ktoś przyjdzie w nocy i niech coś zrobi. Naprawdę. I ze Straży Miejskiej ja ani razu nie widziałam. Patrole policji, wiem, że od czasu do czasu.
Może jak pani w pracy jest, to może pani tego nie widzi, także...
Nie, tak się składa, że nie pracuję, wie pan, więc widzę.
Aha, no chyba, że tak.
I koszy w ogóle też, na całej ulicy Księdza Kujota nie ma koszy. Na Sokołów dopiero tam są kosze przy tym. Dziwię się, że jest tak czysto.
Bardzo proszę. Także na pewno tym problemem, droga pani, się zainteresujemy. Tu kolega podpowiada, że zakupimy niebawem Zestawy do monitoringu przenośnego i w takich newralgicznych punktach będziemy ten monitoring stosować i wtedy okaże się, czy to są osoby przyjezdne, czy nasi mieszkańcy, no ale będziemy też mieli podstawę do jakiejś egzekucji w stosunku do tych osób, które tam zaśmiecają.
Ten temat, który tutaj jest tak na gorąco, szybko podniesiony.
Wie pan, wszystko jest możliwe, ja się z panem zgadzam, tylko są określone procedury i my też jako miasto musimy działać w granicach prawa. To nie jest tak, że możemy sobie uprawiać wolną amerykankę na tym, co nie należy do nas. Nie ma tak. Są określone ustawy, są rozporządzenia, są określone obowiązki, zadania i my musimy tego przestrzegać. Ja wiem, że z państwa punktu widzenia to się wydaje łatwo, no bo jest burmistrz, to odpowiada za wszystko, co w tym mieście się dzieje. No niestety tak do końca nie jest, drodzy państwo. Tak samo jak z drogami, mamy drogi krajowe, wojewódzkie, powiatowe, gminne. Odpowiadamy tylko za drogi gminne. Resztę dróg ma swój zarząd. I tak samo jest z rzeką. Rzeka należy do RZGW w Gdańsku i ona jest odpowiedzialna. I cokolwiek w tej rzece jest, na przykład leżący konar, my go nie możemy sobie tak usunąć, wysłać pana posłusznego, dwóch pilarzy, no co za problem do łódki. Musi być zgoda, musi być określona cała procedura. To jest ustawa o ochronie środowiska i to nie jest tak, jak panu Zakrzewskiemu się wydaje, że burmistrz może wszystko załatwić. No niestety nie jest tak do końca, panie Zakrzewski. Się dziwię, że pan takie tutaj insynuacje czy wywodzi się w ten sposób, pamiętając, że pan też tym był urzędnikiem, kiedyś w tym urzędzie pan pracował. No widać niedługo, bo panu pewne te procedury nie pasowały. Także dziękuję bardzo. Ale na pewno, drogi panie, jeżeli będzie to możliwe, to i zgodne z przepisami prawa, to postaramy się jak najszybciej ten bulwar oczyścić.
On już tak kiedyś był oczyszczony, tylko tam zabrakło systematycznej pracy i doglądania tego.
Proszę bardzo, czy jeszcze jakieś państwo macie pytania? No jeżeli nie ma, to serdecznie państwu dziękuję. No.